Ostatni mecz sezonu zasadniczego rozegrają pomiędzy sobą Warsaw Mets i Kraków Kings. No i tak się poukładała sytuacja w tym roku w sezonie, że do końca, do ostatniego meczu nie wiadomo, kto z kim zagra w rundzie dzikich kart. Bardzo fajnie, bo to są emocje. Wczoraj troszkę się już wyjaśniło, widzieliśmy, że drugie miejsce zajęli ostatecznie Lowlanders. Z rozgrywkami, już na całe szczęście po tym, co zobaczyliśmy, pożegnali się Warsaw Eagles. No natomiast dzisiaj będą rozstrzygać się losy miejsc cztery, pięć i sześć. W przypadku wygranej Kings, no to tutaj będzie wszystko bardzo łatwe. Trzecie miejsce zajmą Falcons, to już jest na sto procent pewne. Czwarte Kings, piąte Rebels, szóste Mets. No natomiast w przypadku wygranej Mets zaczyna się robić ciekawie, bo możliwe jest, że każda z tych drużyn zajmie dowolne miejsce pomiędzy cztery a sześć, więc na dobrą sprawę jest tutaj o co grać. Mets, jeżeli wygrają więcej niż trzema punktami, no to oni zajmują czwarte miejsce i wtedy są gospodarzem w wildcard. W przypadku wygranej Mets, ale niższym stosunkiem punktowym, czyli dwoma bądź jednym, no to wtedy jest tutaj wszystko możliwe. Może być tak, że to Rebels nawet zajmą czwarte miejsce. Bardzo dużo scenariuszy, bardzo dużo zależy od wyniku końcowego, od tej różnicy punktowej. No myślę, że będzie co pooglądać i że drużyny będą tutaj walczyć o jak najwyższe rozstawienie przed rundą dzikich kart. W tym meczu na co można postawić? Przede wszystkim po stronie Kings ja bym liczył na fizyczność. No natomiast oni pokazali w meczu z Lowlanders, że potrafią też świetnie przygotować się taktycznie. Moim zdaniem to jest jedna z najlepiej prowadzonych, jeśli chodzi o taką stronę trenerską drużyn w tej chwili w Polsce. I na pewno przygotują bardzo dobry gameplan na to spotkanie. Wiadomo, po stronie Mets największe problemy są w trzeciej linii obrony, podobnie jak było w Lowlanders w meczu w Krakowie. No i tutaj swoich szans prawdopodobnie będą szukali Kings. Widzieliśmy, że te akcje podaniowe im się udawały, oni byli o włos od wygrania meczu u siebie z, przeciwko Lowlanders. Także myślę, że dzisiaj postawią też trudne warunki Warsaw Mets. Po stronie Mets przede wszystkim w ataku wiemy, jak grają Mets, to będą podania. Będą próbowali rozrzucać swój atak, rozrzucać przeciwników dosyć szeroko. Widzieliśmy, że Lowlanders przede wszystkim biegali, no natomiast decydująca akcja, no to była akcja podaniowa w endzone, piłka złapana i, i wygrany mecz w ostatnich, w ostatnich sekundach. Tutaj spodziewam się, że Mets będą wykorzystywali głównie akcje podaniowe, no bo to im od początku sezonu świetnie wychodzi, ten korpus skrzydłowych udowadnia, że to jest bardzo dobra formacja, że można śmiało wysyłać do nich piłki, oni je bez większego problemu łapią, są bardzo dobrze też precyzyjnie rzucone, świetnie się uwalniają. Także spodziewam się dzisiaj po stronie Mets bardzo dużo gry podaniowej, no natomiast w meczu przeciwko Eagles Mets zaczęli próbować też trochę innego sposobu biegania. Wystawiali formację z dwoma running backami i to im całkiem nieźle wychodziło. Myślę, że przez ten czas, który mieli, to jeszcze dopracowali te schematy gry. No i być może uda się dzisiaj również im trochę pobiegać. Jest to dosyć mocno kontrowersyjna teza, bo no wiemy, jak gra Kraków, oni w defensywie mają znakomitych zawodników w linii defensywnej i, i linebackerów, czyli tych zawodników, którzy przede wszystkim są odpowiedzialni za powstrzymywanie akcji biegowych. No także jestem ciekaw, jak Mets poukładają swoją ofensywę. No i w tym meczu na pewno Kings postawią na fizyczność, robią to od początku sezonu, świetnie są przygotowani, bardzo dobrze to wychodzi. No a Mets finezja w ataku, bo to też widzieliśmy już w poprzednich meczach, znakomicie się sprawdza. Akcje pomiędzy Davidem Ashem i skrzydłowymi wychodzą znakomicie. No i właśnie tego można dzisiaj oczekiwać. Myślę, że to będzie całkiem niezłe widowisko, pomimo pogody i upału, który tutaj będzie w Warszawie. Wczoraj też mieliśmy podobne warunki w Białymstoku, a mecz był bardzo dobry. Dzisiaj liczę, że podobnie będzie to wyglądało. Według mnie faworytem w tym spotkaniu będą Kraków Kings, głównie ze względu na fizyczność. Oni tutaj mają dosyć dużą przewagę i to powinno być coś, co zadecyduje o, o tym, że ta szala zwycięstwa przechyli się na ich stronę. No natomiast nie skreślam Mets w tym pojedynku. Wydaje mi się, że oni mogą nawiązać równorzędną walkę. Oni z tygodnia na tydzień grają coraz lepiej i myślę, że postawią bardzo trudne warunki Kings. No natomiast według mnie dzisiaj zwycięsko zejdą z boiska Kraków Kings i tym samym zapewnią sobie możliwość rozgrywania meczów w rundzie dzikich kart na własnym stadionie. Mecz rozpoczyna się o godzinie czternastej. Zapraszam na stadion na Polonie. Jeszcze można chyba zdobyć wejściówki, zapisując się przez stronę internetową. A jeżeli nie możecie dotrzeć na mecz, no to zapraszam przed ekrany. Myślę, że to będzie naprawdę niezłe widowisko, że zobaczymy tutaj dużo ciekawych akcji. Także zapraszam na mecz, zapraszam na transmisję. Początek o godzinie czternastej. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych materiałach.